Nie powiem Wam dokładnych kwot, ile one teraz kosztują, ponieważ chciałbym, żeby ten film był aktualny jak najdłużej, ale po prostu tak procentowo to powiem Wam, że te modele po prostu kosztują dwadzieścia pięć procent więcej niż ich odpowiedniki w Mavicach trójkach. To znaczy, że na przykład taki model z termowizją po prostu kosztuje dwadzieścia pięć procent więcej niż Mavic trójka z termowizją, z tym, że to biorąc pod uwagę, że nie kupujemy Mavica trójki z modułem R T K, a tutaj zauważcie, że moduł R T K mamy już wbudowany w tego drona. Czyli biorąc pod uwagę, że kupilibyśmy Mavica trójkę, ale jeszcze dokupilibyśmy do niego moduł R T K, to ten model z modułem R T K jest tylko nie dwadzieścia pięć, ale jedenaście procent tańszy niż ten nowy model z modułem R T K. To już Wam daję do oceny, czy rzeczywiście jest to cena, którą warto zapłacić. Napiszcie w komentarzach, sam jestem tego ciekaw.